Witam się dzisiejszego wieczoru z Wami. Chcę dzisiaj przygotować pomidory do podkiełkowania. Mam tam z boku ręcznik papierowy. Przygotowałam sobie, jak widzicie, nasiona, woreczki opisane, w którym będzie się znajdował dany wacik z nasionkami danego pomidora. Wczoraj sobie zrobiłam jeszcze z zebranych nasion brązowe chyba black cherry koktajlowe i takie jakieś miałam czerwone koktajlówki wysokie, to Wam później pokażę. I teraz pokażę Wam na dwóch. Tak samo będę robiła, jak robiłam z papryką po prostu. Tutaj te woreczki na razie odłożę. Pokażę Wam, jakie mam tutaj po prostu nasiona. Tutaj mam bawole serce, nasionka. Tutaj mam te dwa pomidorki kupione, też taki ala malinowy, taki sercowy też, jak bawole serce. Tutaj jest ten żółty ożarowski. Tutaj jeszcze mam z poprzedniego sezonu pomidorki, które zechcę wykorzystać. Mam również tutaj taki żółty pomidorek. Zebrałam sobie również nasionka z tego pomidorka. Są, jest to tylko po prostu opakowanie, a nasiona są zebrane z pomidorków. Tutaj jest ten Frodo gruntowy, karłowy, czyli on rośnie niski. Jeszcze z tamtego sezonu mi się zostało nasion. Tutaj jest poranek niski. Piszę, że pomidor wcześny. Tutaj mam <clears throat> pomidora San Marzano. W tamtym roku on fajnie mi rósł i zebrałam sobie również nasiona. Zobaczymy, jak one będą kiełkowały też. Jest to sprawdzenie kiełkowalności i tutaj jest Adonis, pomidor chyba wysoki. Końcówka tych pomidorów i będziemy, o, zaraz brali przykładowego sobie pomidorka.
Bawole serce tutaj akurat. O, żebyście dobrze widzieli, bo jest słabe po prostu światło. Wezmę sobie już kawałek ręcznika papierowego, który sobie składam na cztery. I tutaj po jednej stronie umieszczę nasionka tego w pierwszej kolejności bawole serce i będziemy je po prostu nawilżali. O, się przykleiło do palców. Nasiona są, wiecie, dosyć małe. Też chcę po kilka tych nasion. One są zebrane z pomidorka. Zobaczymy, jak ich po prostu kiełkowalność będzie wyglądać. A wzięłam się dzisiaj wieczorem za tą pracę przy po prostu pomidorach. Nie chcę, żeby były posklejane ziarenka, bo jak będą po prostu kiełkowały, to żeby jedno od drugiego było na jakiejś po prostu odległości. O. Powiem Wam, że tak ogólnie, jeżeli chodzi o inne nasiona, typu przykładowo jakiś groch, czy takie inne, to tych nasion nie jest <laughs> zbyt wiele w po prostu w opakowaniu. Pomidorków to się tak wydaje, że jest niby niewiele, ale jednak tych, wiecie, tych pomidorów w opakowaniu jest. O. I tak na pewno nie, nie dam rady, wiecie, kochani, wyś-, wysadzić, czy po prostu może się z kimś podzielę tych wszystkich wykiełkowanych pomidorów, bo na chwilę obecną mam tych odmian dziesięć. Jeszcze chcę sobie zakupić jakieś pomidory koktajlowe ze dwie sztuki. Zobaczę, co mi się uda po prostu kupić.
I też zrobię z nimi tak jak z tymi pomidorkami. O. Już tutaj widzę wystarczająco będzie, aż zanadto tego tutaj pomidorka. I ja sobie go teraz po prostu zwilżam wodą. Na tym po prostu tutaj sobie będę sobie odsunę, żeby mi się tam te nasiona nie pomoczyły niepotrzebnie. Na tej po prostu tutaj podkładce to się w razie potrzeby po prostu wytrze. I ja sobie o je składam w tym papierku na cztery. I, i zaraz znajdziemy, gdzie mam po prostu opisane ten pomidor bawole serce. Będzie jako pierwszy. Gdzie mam woreczek przypisany do tego pomidora. I mam takie miałam fajne woreczki po ubraniach. Widzicie, tutaj sobie opisałam i po prostu wkładam sobie. Te woreczki są za duże, jak macie takie strunowe, to możecie po prostu użyć. Ja akurat mam takie, więc będę używać takich. O, i tak sobie będę składała woreczek. Jak macie, mówię, strunowe woreczki, to jeszcze lepiej. Jeszcze może na jednym pokażę. O, weźmiemy na przykład tego. O. Myślę, że jak na nasiona zebrane z pomidora, to chyba nie są w jakiejś złej kondycji nawet tego, bawole serce. I to będzie, zaraz znajdziemy żółty z własnych nasion, wysoki, żółty z własnych nasion, woreczek przypisany do tego tutaj pomidora i również tak samo postępuję z ręczniczkiem papierowym, jak tutaj było poprzednio. I sobie kładę. Biorę te Nasiona pomidorka. One tutaj częściowo, co niektóre widać, że one są takie różowe. One jeszcze były zaprawiane zaprawą. O, i też tak sobie w odległościach poukładam tego pomidora. I też będzie to test, jak mówiłam, kiełkowalności. Jest troszkę z tym zabawy. Można bezpośrednio jak najbardziej do ziemi. Ja robiłam przez ostatnie dwa lata bezpośrednio do ziemi, rzutowo, ale w tym roku postanowiłam po prostu w ten sposób te pomidory zrobić. I od razu one jak będą kiełkowały, to będę je wkładać do ziemi i to przyspieszy po prostu ich wzrost, moi drodzy. Ale jak nie chcecie podkiełkowywać, to równie dobrze możecie sobie włożyć te pomidorki do po prostu do ziemi. O. Zobaczymy, za ile one po prostu wykiełkują, czy po tygodniu, czy więcej czasu będą potrzebowały. Papryka, jak ją się posadzi, to nawet dwa i pół tygodnia, a tak już po tygodniu to już takie widoczne są małe oznaki tych kiełków. Także jest to wiele szybciej. Starczy mi tego żółtego, bo robiłam, powiem Wam, w słoikach tego właśnie żółtego, którego miałam w tamtym roku. Mało go było. Robiłam kilka słoików. No tak troszkę dziwnie to ten wygląda. Żółte pomidory, więc bardziej do bezpośredniego spożycia te pomidory. I też sobie tak zakładam i tutaj daję do po prostu woreczka, żebym potem po prostu, o tutaj mam San Marza, San Marzano, to nie to było, żółty z nasion własnych. Pomidor żółty, zebrane nasiona. Ja sobie tak tutaj będę postępowała z tymi wszystkimi pomidorkami. Pokażę Wam już, jak skończę i pokażę Wam jeszcze, tam mam, e, wzięłam sobie na ten, na próbę, włożyłam po prostu ten, e, nasiona zebranego Nasiona zebranego arbuza. O, mamy następnego opisanego. Potem ja sobie je powkładam tutaj do pudełka i pokażę Wam, co tutaj mam jeszcze w tym pudełku. Biorę się za kolejne, nie będę Was tu trzymała, bo kazałam Wam na dwóch. Także, kochani, widzimy się, jak ja sobie to porobię. Mówiłam, dziesięć będzie wszystkich. No dobra, widzimy się za chwilkę. Powiem Wam tak, tamto jedno opakowanie było zaprawiane, więc myślę, pozaprawiam pozostałe te pomidory tą moją zaprawą nasienną. W ten sposób kapeczkę po prostu do opakowania i wymieszałam. Papierki mogą być różowe po tych po prostu nasionkach, ale zdecydowałam jednak, że pozaprawiam. Może po prostu będą lepiej rosły i tak sobie o. Tutaj jeden jak spryskałam, to się <laughs> zrobił jaki różowy papier po tej zaprawie, ale to nic się nie dzieje. I tutaj mamy tego kolejnego Frodo, widzicie? Rozłożyłam go i zaraz go popryskam i będę działać dalej. I tak jak już widzicie, tutaj mam wszystkie woreczki już z nasionkami. Śmiesznie może to wygląda. Takie na różowo się pobarwiły z tej zaprawy nasiennej, ale to, to nie ma znaczenia w ziemi, wiadomo, by tego nie było widać. Tutaj mam te dwa pierwsze, które ten troszkę miał właśnie też zaprawy widać, a ten w ogóle go nie zaprawiłam, czyli będzie musiał być jak jest. Powolę serca, a te jednak zdecydowałam, że je zaprawię i one takie, wiecie, wyszły różowe, malowane, ale to nic nie przeszkadza. Zaprawa nasienna ma niby chronić bardziej od po prostu chorób grzybowych, więc nie zaszkodzi na pewno. A że papierki się zrobiły różowe, to kolorowe. Dobra, kochani, może ja jeszcze przejdę do tych nasion. Yy, powiem Wam, że ja tak w zasadzie to nie zwracam uwagi na gramaturę tych nasion, ale tutaj biorąc pod uwagę na przykład to tego pomidora, yy, normalnie tu piszę Pół grama. Tych nasion to było, powiem wam, jak kot napłakał. Nie wiem, czy nawet było tych nasionek dziesięć. Chyba najmniejsze opakowanie z pomidorami, jakie mi się udało ostrość. Widzicie, zero przecinek pół grama złapać. Także jeżeli chcecie kupić pomidory, to zwróćcie uwagę na gramaturę, bo tutaj widzicie zero przecinek jeden, nawet pół grama tego pomidorka nie było. Tego tutaj żółtego było troszkę więcej, widzicie, złapię ostrość zero przecinek trzy grama. Co normalnie ten, ten, który był z tamtego roku, to już na samym początku jest. To, to jak tutaj właśnie piszę, to można zwrócić uwagę, widać jaka jest gramatura, a tam akurat z tyłu malutkimi, jak widać, literkami tutaj widzicie, ten Adonis z tamtego roku było akurat pół grama, także pół grama to jeszcze w miarę tych nasion było. Tutaj jest ten również z poranek niski, było o jeden gram tych nasion. Także jak jest jeden gram tych nasion, to tych nasion już jest sporo. A jak w tamtym było właśnie zero przecinek jeden grama, nawet nie pół grama, no to to jest jakieś, nie powiem co. Bo tutaj na przykład Frodo, nie wiem gdzie tu jest gramatura tego, też nie widzę w tej chwili, ale jego też było dosyć sporo w opakowaniu. Tak więc o, jest tutaj też jeden gram, czyli co najmniej jeden gram, żeby było tych pomidorów, bo tutaj o było zero przecinek dwa grama tego San Marzano, ale ja nie patrzę na to, bo ja to miałam akurat zbierane z własnych nasion. Czy dla porównania ten ile miał? Ten miał zero też zero przecinek trzy grama. Także tamten to był tragedia. A tutaj to bawole serce to jest, widzicie, w innym tym opakowaniu. Dobra, kochani, ja sobie to zaraz posprzątam. To sobie zaraz powkładam do tego pojemnika. Te moje różowe landrynki. Możecie się trochę pośmiać, jak coś. I to wam pokażę, co tutaj mam. To mówiłam, że ja sobie tutaj zrobiłam. To moje pudełko trochę się rozlata, ale to nic nie szkodzi, że po prostu wsadziłam sobie na spróbunek ten tutaj Kilka ziaren zebranego u mnie z arbuzów arbuza. On jest namoczony. Tutaj jeszcze się nic nie dzieje, bo on jest dopiero dobę. Ale mogę Wam pokazać, widzicie, ładne ziarenka. Chcę zobaczyć po prostu, czy one będą kiełkowały. I wzięłam sobie tutaj, otworzyłam, bo słyszałam u jednego z ogrodników, że pietruszkę można robić na rozsadę ziarenka tutaj tej pietruszki. Zobaczymy, co z tego będzie. Wiecie, ziarenka pietruszki są bardzo, bardzo małe. Dosłownie kilka widać tych ziaren tej pietruszki. Zobaczymy. Jak nie, to się po prostu wyrzuci. I tutaj mam już namoczone małe, też małe takie czerwone pomidorki. I mogę Wam wyciągnąć. Wczoraj czy przedwczoraj namoczyłam. Niezaprawiane, jak widzicie. Nie jest różowe. Zapomniałam, szczerze powiem, o tej, powiem Wam, zaprawie, że mam. Tutaj jeszcze się nic nie dzieje. O. One normalnie o, sobie tutaj siedzą, namoczone. Tak samo tamte drugie już nie będę ich wyciągać. Takie małe, chyba black cherry, ale nie powiem na pewno, na pewno małe brązowe pomidorki. A tutaj jeszcze mam nasiona namoczone, które jeszcze mi nie wykiełkowały ten łubinu. Przy okazji zobaczymy, co się tutaj dzieje. O. Widzicie? Tutaj widać, o, jeden właśnie, widzicie. Te większe jakoś, powiem Wam, lepiej wykiełkowały, a te małe coś nie bardzo. Bo takie były większe ziarka i mniejsze. O, tutaj widzicie już jeden, już można będzie go jutro pewnie posadzić do ziemi. Zobaczymy jeszcze na drugiej tej szmatce, co się dzieje. O, też mam. O, widać, też już tutaj widzę jednego. Może dwa. O, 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 o. Widzicie, jeden wykiełkowany, drugi. I tutaj na samym rogu, o, tutaj ja go zaraz przełożę dalej. Jest trzecie. Trzecie ziarenko. Widzicie? Jest już trzy, trzy ziarenka Wykiełkowane. Przepraszam Was za jakość światła, ale chciałam już to dzisiaj wieczorem zrobić. I tak się prezentują moje dzisiejsze prace ogrodnicze. Moi drodzy, troszkę chciałam Wam pokazać, troszkę się nagadałam. Jak sobie kupię jeszcze jakieś po prostu pomidorki koktajlowe, to też sobie tak zrobię, jak zrobiłam te pomidory i będziemy, będę obserwować, czekać na po prostu jak one mi będą kiełkować. Śmiesznie to wygląda. Różowe, no ale nie jest ważny kolor, tylko ważne jest to, co z tego wyrośnie. I sobie o tutaj powkładam, sobie zaraz zamknę i gotowe. I dzisiaj na tyle. Paluchy sobie pomalowałam też na różowo, proszę bardzo. Kochani, żegnam się, bo już ten filmik i tak długo trwa, bo wiecie, że Was zanudzę. Czyli pa! No, no, będziemy tutaj kontrolować. Pa, kochani.